Dzień dobry, dzisiejszy popołudniowy film, a dzisiaj jest dziewiątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego. Otwieram swoją buźką, którą słabo widać na tle nieba, bo oczywiście jest za duży kontrast, więc jestem takim trochę cieniem, co mi w ogóle nie przeszkadza, <laughs> zważywszy na moją <laughs> kontrowersyjną urodę. A otwieram buźką po to, żeby pokazać dzisiaj pewne aspekty dotyczące montażu, kolejności następstw ujęć, następstw ruchu. To są takie rzeczy, których człowiek się powoli uczy, chyba że skończył szkołę. Ja skończyłem szkołę na poziomie takim, można powiedzieć, technikum e, filmowego, więc za dużo nie umiem. Nie miałem tyle praktyki. Zresztą przez lata się tym nie zajmowałem. Ale są pewne rzeczy, które trzeba ogarniać, żeby chociaż te podstawy znać, żeby to jakoś tam się oglądało. Zaraz mi padnie też mikrofon, bo zapomniałem naładować. On wyświetlał już chyba wczoraj, jak wróciłem do domu, pokazywał, znaczy żółtą kontrolkę. Nie skojarzyłem tego ze stanem naładowania baterii. Okazało się, że dzisiaj właśnie wyświetla czerwoną. Także podczas filmu jest szansa, że zmieni się dźwięk na inny. Posz jeszcze mikrofonu, to proszę zauważyć, jaki jest spektakularny. Ja się nie uważam jeszcze za youtubera i pewnie nigdy nim nie będę, ale jak zauważyłem w materiałach różnych osób, które mają tysiące, setki tysięcy subskrybentów, to pokaźny mikrofon odgrywa no, bardzo znaczącą rolę w, w scenografii, w ogóle w kadrze, w kompozycji. Takie małe też się pojawiają. A ta liścia czapa wcale nie jest tutaj przypadkowa. Wspaniały korek. Dzisiaj środa, ale wczoraj były większe tutaj utrudnienia.
Uff, udało się przejechać przez zielone. Przyspieszyłem trochę, aż mi tętno wzrosło do stu dziewięciu, o stu ośmiu. To są te chwile, te interwały. A wracając do montażu, jak już pewnie się to klaruje w tym filmie, który też montuję na programie do montażu, rzecz jasna. I wrzucam długo, długo po nagraniu. Parę godzin max. To fajnie jest właśnie ujęcia, tak jak teraz, z first person view, jak to się mówi, przeplatać ujęciami samej person, przeplatać ujęciami z third person view, to to z drona jest possible, przeplatać też ujęciami innych rzeczy, które się mija, przebitkami tak zwanymi, rozszerzeniami, innymi kątami. No słowem, chodzi o to, żeby nie był ciągle obraz kierownicy, bo oczywiście może być przez dłuższy czas, to, to nie ma problemu, jeśli ja coś mówię i, i ciągnę temat, no to jest jedno ujęcie, ale jak mam potrzebę zastanowić się chwilę, to sobie wyłączam, ale po wyłączeniu nie kręcę tego z tej samej perspektywy, bo tego już nie ma jak połączyć, by trzeba było robić przenikanie, to już było takie dziwne, że kierownica przechodzi w kierownicę tak samo, tylko się krajobraz zmienia, to zależy też od typu przenikania, można robić przenikanie przez flash, czyli przez białą klatkę, można robić przenikanie przez black, czyli przez czarną klatkę, czego mi brakuje w, w tym programie do montażu DaVinci Resolve, którego używam. Może tego jeszcze nie znalazłem w funkcjach, ale chciałbym tam mieć po prostu tam, gdzie są opcje transitions, czy tych y, wszystkich przenikań, czy tam też różnych przejść montażowych, jakichś tam rolek, figur geometrycznych, migotań, innych tam kalejdoskopu, bo tego jest milion, czego się nie używa, bo to jest takie trochę festyniarskie. W profesjonalnym filmie nikt nie zobaczy takich trzepotań jakichś tam kawałków obrazu, bo to jest bez sensu. Chyba że zamierzony efekt artystyczny. Ale chciałbym tam zobaczyć właśnie luźne klatki do wstawienia i ze zdefiniowanym czasem trwania. No, można sobie z tym oczywiście zrobić, zrobić sobie blacka, zrobić sobie blanka samemu <laughs> w jakimkolwiek programie.
I to też będzie działać. I wstawiać po prostu. Zrobić przenikanie, krótkie przenikanie przez blank, to taki fajny jest wtedy flash, ale jednak wprawne oko zobaczy, że autor po prostu nie miał pomysłu na, na film, nie wiem, no <laughs> wiadomo, no, nie zawsze film jest godny tego, żeby mieć na niego jakiś pomysł. No, te filmy, co ja nagrywam, są w ogóle niegodne. Zresztą tutaj nie można nawet mówić o montażu, to jest po prostu sklejka tak zwana. Ale sklejkę też można uatrakcyjniać. Bo montaż, w przeciwieństwie do sklejki, to jest sztuka czasu. Wiadomo, ile trwa każde ujęcie. Dobry montażysta, dobry reżyser w ogóle ma to w głowie. Zresztą pracuje się na scenopisach, na scenopisach obrazkowych wręcz. Większość filmów powstaje na, na kartce papieru jako, jako kadr po prostu narysowany. Potem się to tylko z tym albumem jakby tych rysunków idzie na plan i się po prostu to kręci. Dokręca się też różne rzeczy, które nie uwzględnia to narysowanie, no bo są różne sytuacje. Właśnie czasami jest jakaś panorama potrzebna, jakiś szerszy plan, detal, to też jest ważne. Dzisiaj wziąłem sobie nawet patyczek, żeby trochę z patyczka pokręcić. No, taki śmieszny wynalazek. Można kogoś nabić, jak rycerz nabija na kopie. No ale kręcąc patyczka też trzeba pamiętać, żeby nie popełnić takiego błędu, który ja właśnie popełniłem. Gdzie zmieniłem stronę osi. To jest tak zwany skok po osi, błąd montażowy. Ale w amatorskich filmach rozrywkowo-webowych nie, nie powinno to mieć takiego znaczenia, prawda? Można też takie sztuczki z patyczka stosować, żeby nie kręcić przypadkowych ludzi. To co do ciekawych, fajnych ludzi, czasami warto zapytać o zgodę na filmowanie, rzecz jasna. To wtedy naprawdę niektórych ludzi bardzo otwiera. Ja się zawsze bardzo cieszyłem, jak ktoś co, o coś mnie zapytał gdzieś na ulicy i, i kręcił kamerą. Ja w telewizji, rany. Ale fajnie. <laughs> Tylko po co, nie? Jeszcze trzeba mieć coś do powiedzenia. Jak człowieka zagada jakaś sonda uliczna, a ty ee, wie pani, no przepraszam bardzo, ale ja to, to ja, ja nie tutejszy, to nie wiem, naprawdę.
Ale muszę powiedzieć, że też lubię być bohaterem drugiego planu tak zwanym. To znaczy wtedy ja jestem jakby górą, w cudzysłowie. Bo na przykład wchodzę w kadr <laughs> komuś, kto kręci jakieś family photo albo family movie gdzieś na tle jakiegoś zabytku, no to wi- wiadomo, że się wchodzi, robi głupie miny, nie? To są te skrajności. No, zdaje się, że tak, no, świadomie, świadomie to zrobię, pojadę przez cmentarz. Choć nikogo nie mam na tym cmentarzu, to jakoś od czasu do czasu się trafia, że go odwiedzam. Cmentarz. Przy kościele Świętej Katarzyny, to nie jest ten znany cmentarz Służewiecki, to ten mały przy Katarzynie. No i ujęcie z kijka nie jest tak atrakcyjne jak ujęcie z drona. Szczególnie jak się przejeżdża przez bramę. No i ujęcia z kijka wymagają niezłej sprawności ekwilibrystycznej na rowerze, równowagi, więc lepiej takich ujęć nie kręcić gdzieś, gdzie jest wąsko, gdzie jest ruch drogowy, gdzie chodzą ludzie. Akurat na cmentarzu była cisza, spokój. A ujęcia z drona tym bardziej wymagają przestrzeni, powiedzmy. Ale fajnie mieć zawsze w głowie jakiś plan, jakiś pomysł na kolejne ujęcie, które to ujęcie, jeśli chodzi o filmy takie profesjonalne, w których montaż coś opowiada, w ogóle filmy, które opowiadają historię, no to każde ujęcie ma za zadanie wprowadzenie jakiejś atmosfery. No stąd się robi właśnie albo plan jakiś szerszy, który podkreśla, nie wiem, wzniosłość, albo się robi jakiś detal. No i niebagatelną rolę też detale dźwiękowe oczywiście odgrywają i w ogóle muzyka w filmie. No ja muzykę robię, ale tak szczerze mówiąc to jest to czasochłonne, więc póki co na te moje potrzeby to ostrożnie. Tu jakaś, jakaś odnóżka potoku Służewieckiego sobie zacnie płynie.
Znów trochę popadało i znowu poziom lekko wzrósł. Ja tylko jestem niezmiernie ciekawy, jak to będzie z dźwiękiem. Teraz mam ujęcia nakręcone, powiedzmy tak, że mogę je wrzucić po kolei i w zasadzie nie będę musiał patrzeć, czy coś skracać, czy coś, nie wiem, przenikać, czy jakoś tam. Wrzucam longiem, no to nie jest montaż, dlatego tak jak mówię, no montaż to by był, miałby jakiś rytm, jeśli by było to coś do rytmu, na przykład do muzyki, no teledysk musi mieć rytm ujęć. To już są ujęcia, które trwają sekundy dosłownie. To krócej niż sekunda chyba nie, bo to by było takie bez sensu, no chyba że coś jest takiego bardzo wprowadzającego jakiś trans, ale to ujęcia poniżej sekundy to już, to już wchodzimy w taki zakres trochę kontrowersyjny. Wchodzimy w przekaz podprogowy. Kiedyś było tak, że ponoć, no legendy są takie, że w filmach umieszczano jedną klatkę tylko. Wiadomo, że oko, powiedzmy, to jest kwestia umowna, widzi te kilkadziesiąt klatek na sekundę. W tamtych filmach, w tamtych czasach było to dwadzieścia cztery klatki. W filmach kinowych, do tej pory zresztą większość filmów jest na dwadzieścia cztery. No jak się jedną klatkę wrzuciło kup Coca-Colę na przykład, to ponoć, ponoć jakieś były badania, że widzowie wtedy szli, czy po filmie, czy w przerwie filmu, tak, bo kiedyś były filmy z przerwami w dobrych kinach amerykańskich. Tak jak w teatrze były przerwy. I wtedy publiczność, właśnie część publiczności jest bardziej skłonna pójść do bufetu, kupić kolę, nie? Nie wiem, czy to prawda, <laughs> ale tak na chłopski rozum, czemu nie? Możliwe. Popadało troszeczkę. Nie wiem, czy godzinę padało, może krócej. Niezbyt intensywnie. No i tak fajnie pomoczyło ścieżyny, że nie ma jeszcze kałuż, a nie ma takiego kurzu, który mógłby się wznosić, zatruwać nozdrza pomniejszych istot, znaczy pomniejszych w sensie wzrostem.
O, a tu jest górka. No przecież jak jest górka, to ja muszę zrobić. Nie byłbym sobą, gdybym nie zrobił circle dronem, nie? Kolega Marcin na mnie czeka, a ja sobie robię circle. Zrobię klaps do synchronizacji dźwięku. Najłatwiejszy sposób, żeby złapać dźwięk z innego źródła. Oczywiście te klapsy się wycina normalnie w montażu, ale ja nie wytnę, bo to jest film przecież e, naukowy, nie, <laughs> edukacyjny. Wracaj, dzidek. Także ja bardzo dużo oglądam filmów na YouTubie, krótszych, dłuższych. Najbardziej rzecz jasna lubię takie do pół godziny, powiedzmy. Chociaż takie godzinne też. Jak jest coś fajnego, to, to spoko. No i fajnie jest posłuchać mądrych ludzi. Fajnie jest poglądać właśnie. Fajnie jest trochę zmienić klimat, jak ktoś jest na przykład w domu, to sobie może obejrzeć, jak kto inny jest w terenie, tak jak ja teraz. <laughs> Lubię oglądać filmy, filmy z terenu, no ale to takie zobaczenie, nie? Podcastów średnio. Podcastów średnio, ale to dlatego, że po prostu nie mam... To, to inaczej, nie muszę, bo ja, podcast to na przykład jechałbym samochodem gdzieś w korku stał, to, to wtedy bym sobie włączył podcast. Ale jak mam możliwość oglądania obrazu, to czemu nie? Nawet jak coś robię innego, a nie jest to jazda samochodem, czyli nie robię czegoś, co, od czego oderwanie by mnie naraziło na niebezpieczeństwo, więc jak sobie nawet coś tam gram na swoim pianinku, to też sobie włączam y, wizję, no bo lubię czasem rzucić okiem na, na paszczę, czy to prowadzącego, czy gościa, no nie mówiąc o krajobrazie, jeśli są gdzieś ładnie usytuowani. Tutaj też szpaler moich ulubionych platanów. Ja się zastanawiam tylko, jaka to jest odmiana, czy to jest odmiana jakaś taka mini, powiedzmy. Jeśli są takie, ja nie wiem. Bo jeśli to jest odmiana normalna, no to za jakieś dwadzieścia lat będzie grubo. Tu jest droga pełna zagrożeń. Nigdy nie wiadomo, kto z której strony wyjedzie, jak skręci. Dzieci są generalnie nieobliczalne, no abstrahując od tego, że od dziesięciu lat dopiero można jeździć po drogach dla rowerów. No i trzeba mieć kartę rowerową. To nie jest tak, że masz dziesięć lat i możesz jeździć po drodze dla rowerów. Nie, to dziesięć lat to jest wiek, który uprawnia cię do zrobienia karty rowerowej, która dopiero cię uprawnia do jazdy rowerem po drodze dla rowerów. Przepisowo oczywiście po prawej stronie i tak dalej, i tak dalej. Kosmos.
Jeżeli on był w tym śledzeniu wtedy, to tak, a tu bliżej, a to dalej, nie trzymał tej równej odległości.
No. No dokładnie, dokładnie. Ale teraz jest lepiej, ale wiesz co, to wczoraj to on tak szalał, bo było słońce, były kontrasty i był cień jeszcze mój.
Aha.
On po prostu się gubił, a dzisiaj za to jest wiatr. <laughs>
No widzę, jak walczy z wiatrem.
No. O, nie, nie, wiatr! Ratunku! Walcz! Fight!
Trzeba było howera wziąć i dwa puścić.
No, miałem taki pomysł, żeby, żeby zrobić taki Drone Wars.
Wojna. Wojna dronów.
Dokładnie. Dobra, chodź teraz przyspieszmy i zobaczymy, czy co zrobi, nie? A, został.
Już. Nie czekaj. Nie, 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 nie.
Leci, leci, leci. Nie?
Jedzie.
A.
Jedzie, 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 jedzie.
No.
Tylko tak zatrzymuje się co jakiś czas.
Nieśmiało. Nieśmiało. Nie był pewien, o co nam chodzi. Come on, baby. Come on, fly.
Nie no, jest też wiatr.
No tak, tak.
Mamy w twarz wiatr, on też.
No on też. Dokładnie. Wolałby z.
Znowu kapusta.
No ten czarny swobodnie osiągał dwadzieścia. A ten tak nie do końca. On jest szybki, ale tej w tych modach automatycznych nie tak bardzo. Natomiast on z, z goglami to on nie pięćdziesiąt poleci.
No właśnie.
No tutaj wczoraj dawał radę, bo to było zacienione. Już słońce było na tyle nisko, że nie było praktycznie go... Tak jak teraz było. Tylko teraz to jest ciemno.
No i też, też nie wieje.
No i tu jest w ogóle super, tak, super warunek, no.
To jest fajne, że nie wieje.
Najśmieszniejsze jest to, że ludzkie oko, powiedzmy, no, przystosowuje się i wydaje się, że jest jasno, a dla matrycy to to jest w ogóle już darkness, nie?
Tak.
To jest koniec po prostu.
To w sumie racja, tak.
No. Zobaczymy jak to.
To rzeczywiście nawet, nawet, nawet spotykam jakby ludzi, którzy niektórzy widzą lepiej w ciemności, niektórzy, niektórzy tak trochę.
O.
O!
O.
O, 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 o! To! Zjedź, zjedź w tą stronę może, to pójdzie z tobą.
Muszę poczekać, tak, tak. O. Kurde. Nie wcisnąłem rekord.
Kółko numer dwa.
Dokładnie. To, to, to już setny raz to samo po prostu. Latam, piękne ujęcia, mój palec po prostu jest mistrzem świata w modyfikacji torolotu, wiesz, już zrobił wszystko, co mógł palec, a tu nagle, no tak. Nie włożyłem taśmy, nie włożyłem kliszy, kurczę. To też się zdarzało, ty, no, jak miałem stary aparat taki, wiesz, na kliszy, poszedłem w teren, w ogóle, wiesz, ale świetne zdjęcia zrobiłem, co to będzie, nie?
Też takie posiadałem.
Otwieram, pusto.
Zenit pięć.
A to było najgorsze. Bo teraz to weźmiesz telefon i zrobisz z...
No. Nie, teraz jest podgląd od razu.
Ale inaczej, bo teraz jak widzisz coś fajnego, wartego sfotografowania, to zrobisz tych zdjęć dziesięć. Cyk, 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 cyk.
Tak, tak, tak.
Wtedy trzeba było się dobrze zastanowić, jakie zdjęcie chcesz zrobić.
A no to widzisz, nie było to tanie.
Bo klisza miała tylko trzydzieści sześć zdjęć.
Dokładnie, dokładnie. Ty, no ja miałem kolegę, który był takim fotografem już półzawodowym, w zasadzie pracował zresztą w Minilabie i brał takie zlecenia jakieś typu poszedł na koncert z Marillion na przykład.
Aha.
Znaczy taki koncert, że był Steve Hogarth tylko z, z kimś jeszcze, z basistą chyba, czy z Mike'em Pattonem, nie pamiętam.
Mhm.
I, i, i był gdzieś tam w, w kinie Palladium spotkanie, nie? I tam fotografował. I zrobił trzysta zdjęć. Ja mówię, co? Na kliszach normalnie, nie?
Na kliszach, tak.
Mówi, no zrobiłem trzysta zdjęć i cztery sprzedałem. Nie? <laughs> No taki, taki był los fotografa.